Hej, hej, witam was na naszym kanale. No to gramy!
No to glamy! Cześć, cześć!
I dzisiaj jesteśmy wszyscy. Jest Baby Pawełek, siemka.
Jestem obecny!
Tak, który jest troszeczkę duży.
Ej, dlaczego taki urosłem szybko?
No widzisz? No.
Dużo jadłem, wiecie, dużo jadłem warzyw i różnych rzeczy.
No to super, no.
Ja jestem mała taka.
Tutaj jest Agatka mała i tutaj są nasze dwie fanki.
Cześć, witamy naszych fanów.
Siemka.
Jak się nazywacie, Monika?
Tak, pozdrawiamy. Nazywa się jedna Malwina i druga Patrycja. Nie wiem, ma...
Super!
Nie wiem czy Patrycja, ale no dobra.
Dobra, to nagrywamy wszyscy razem film.
<clears throat> Tak, no dobra.
Fajnie by było. I piszcie nam w komentarzach, jak się z nami grało, wiecie, dziewczyny.
Właśnie, no.
Dobra.
Okej, także gdzie teraz pójdziemy? Może sobie pójdziemy do naszego domku. Hm?
Dobrze, no to idźmy.
Co wy na to? Dobra, to poczekajcie, musimy zespełnić jakiś duży samochód, żebyśmy się wszyscy tutaj zmieścili.
No jakiś autobus, uwaga, dobra, ale fajnie, super, jeszcze nigdy nie jeździłem z tyloma osobami naraz.
Autobus. Ej, dobra, czekajcie. Serio? Dobra, poczekajcie, ja poszukam jakiegoś autobusu.
Ale będzie fajnie.
Chodź, Pawełek, tutaj do nas.
Dobra, mamy!
Tu jestem, skaczę.
Taki bus szkolny. Bus szkolny.
Wiem, ja skaczę też tutaj.
No dobra.
Ło.
O, dobra, wsiadamy, wszyscy wsiadamy, poczekaj, nie jedź jeszcze, mama.
Dobra, czekam.
Hej, hopla.
Hopla, oj, nie, ja nie mogę wsiąść.
Napiszę wsiadajcie.
Dobra.
Oj, dobra, już jestem.
A ja wsiadłem, mama, bo ja nie wiem, bo ja tu mam problemy czasami z takimi różnymi rzeczami.
Dobra. I co?
Oj, siadłeś, siadło, o!
Jesteś? Dobra. Wszyscy są?
Nie, nie ma go, nie ma!
O nie, nie, nie ma Pawełka.
Ja nie widzę, ej, stop, poczekajcie na mnie. No.
O, jesteś, jesteś, Pawełku.
Dobra, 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 wszyscy są gotowi?
Wszyscy są.
Dobra, to jedziemy.
Dobra.
Słuchajcie, jedziemy gdzieś może do szkoły albo na jakąś wycieczkę, gdzie pojedziemy?
A może na razie do naszego domku pojedźmy? Hm?
No może być, dobra, wszyscy zobaczą nasz domek, ale fajnie, ale się cieszę.
Ale nawet my sami nie widzieliśmy nigdy naszego domku.
To nic, ale zobaczymy po raz pierwszy. Szybko, mama, tylko no weź, nie uderz.
Tak. O, ktoś napisał, a jest baby Pawełek.
Jestem! Jest, jestem.
Tak, jest.
Super, super, ale fajnie, że z fanami naszymi gramy razem i tutaj razem piszemy na czacie.
Okej,
Super, jeżeli wam się spodoba coś takiego, to będziemy częściej tak grać, ale fajnie.
no właśnie. Właśnie, będziemy nawet może ustalać takie coś, że na przykład dni i godziny i będziecie mogli sobie tutaj do nas dołączyć.
No właśnie, ale by było fajnie, słuchajcie, no to oglądajcie nasze filmy i piszcie w komentarzach, które filmy wam się podobają najbardziej.
No, oczywiście, dobra. I teraz zobaczcie, przejdziemy przez taki big most. Chcecie?
Przez most, wow!
Poczekajcie, ktoś napisał nagrywasz, a ja napiszę...
Tak, tak, nagrywamy, no coraz więcej osób się robi, dołączajcie do naszego wesołego autobusu, ale fajnie.
Tak, nie wiem ile jest osób w tym autobusie, ale...
Ale super, naprawdę to wyszło tak bardzo spontanicznie, bo mieliśmy całkiem co innego robić, a nagrywamy taki film z fanami, naprawdę mi się podoba.
Tak. Fajnie, super, mega. Dobra, a więc tutaj sobie pojedziemy i zespełnimy sobie jakiś... Jejku, ten autobus jest taki, autokar jest taki big.
A, ciężko się go, tak, steruje.
I wiecie o co chodzi, tak jakby...
No tak, ale wiesz, dużo, dużo osób.
O, dobra, tutaj jest wolne miejsce i musimy jakiś big domek sobie zrobić.
Dobra, wysiadamy, hej!
Okej, ktoś... A, tutaj nasza fanka mnie do znajomych, także ja akceptuję.
Dobra, dobra, super, fajnie, bardzo fajny.
No, dobra, weźmiemy sobie... Ogólnie jest taki duży dom.
Dobra, bierzemy ten dom, będziemy łazić tutaj.
Dobra,
Hej,
napiszę...
Wow.
Zapraszam. Dobra, i chodźcie do domku. Okej, chodźcie wszyscy i wszyscy niech sobie tam swoje pokoiki. Tutaj są na górę, o widzicie?
Ale mamo, jest bardzo mało.
Ile jest osób? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Zapraszam.
I na górę idziecie, bo tutaj jest, chodźcie, chodźcie na górę.
Agatka,
No wchodzimy, wchodzimy, mamunia.
Tutaj widzicie i tutaj zapraszam. Tutaj jest kogoś pokój. Kogo tutaj?
To będzie mój.
Tu będzie, dobra, pokój Pawełka, tak?
Pokój Pawełka.
Okej, pokój Pawełka.
Hehe.
No widzisz, ale taki troszeczkę różowy. No nie wiem, jak będziesz chcieć, ale nawet jest fajny, prawda?
Ej.
Dobra, chodźcie tutaj. A, tutaj mamy jakąś siłownię, a więc chodźcie dalej. Agatko, gdzie jesteś? Kochanie?
ja to coś robię.
A, dobra, dobra, luz.
Malwina, to moje łóżeczko.
O, dobra, tutaj będzie pokój nie wiem kogo.
No nie, ona śpi w moim łóżku.
To czekaj, to pokój Malwiny. A dobra, pokój Hani, dobra, bo tutaj jest Hania ze mną.
Malwina, powiedz. A ja sobie będę w tym małym spał.
Będziesz sobie w tamtym?
O. Mama, ty nie widzisz teraz, co ja robię?
Nie widzę ciebie.
Byś przyszła do mnie, bo trzeba mi tu o bajkę opowiedzieć.
Dobra. Już lecę. Trzeba bajkę.
Mamunia, szybciutko.
Okej, dobra, biegnę.
Tak, tak, szybko, szybko.
Ja po prostu lecę.
I powiedz Malwinie, żeby poszła do swojego pokoju, bo mi przeszkadza zasypiać.
Dobra, to czekaj, napiszę. Malwina i
Idź do swojego pokoju, Malwinko, bo mi przeszkadzasz, bo ja już chcę spać.
do siebie.
Agatko, zobacz, jak ja śpię, zobacz.
Tuli,
Zobacz, gdzie twój pokój
Agatka.
Tuli!
jest?
Malwina napisała Tuli Luli.
Tuli luli, dziękuję, Malwinko, ale ja już chcę spać.
O, a tu jesteś.
No, zobacz, a zobacz, jak ja śpię. Jaką mam ładną tą. Tak się kręci fajne, takie księżyce mi się kręcą.
Tak, dobra. No, ale super masz. Dobra, kochani, to co byście...
No dobra, zaśpiewajcie mi wszyscy.
A gdzie, ktoś napisał, a gdzie ja mam pokój? O tu ma ktoś.
Dobra, to Aga z... No nie, to czekaj, napiszę na głos.
No, ktoś tu śpi. Ej, zaśpiewajcie mi jakąś kołysankę.
Okej, dobra.
Wszyscy razem.
A kotki
Agatka, ty też.
Dwa, salobule obydwa.
dwa, robule obydwa. Zasnął, dobra, chodźcie. Dobra, chodźcie. Szybko i chodźmy coś zrobić na dół. Chodźmy na dół, okej? Zrobić może jedzonko. Nie wiem, czy Pawełek chce, ale dobra, ale zrobimy. Także siadajcie, okej?
Ktoś ze mną przed chwilą O, Monika, ktoś cię woła.
Siadajcie. O nie, nie dało mi. Pawełku, Pawełku!
Tak, tak, słucham.
Chodź na dół, jedzonko!
Dobrze.
Jedzonko jest, chodź.
Gdzie?
Na dole.
No chodź!
Agatka, zaprowadź.
Gdzie tam tu? Agatka, zaprowadź mnie szybko, bo nie wiem, gdzie tu pójść dobrze.
Dobra, chodź. A tutaj.
A coś dobrego mama zrobiła?
Siadajcie.
Śniadanko. Ale super, ja już siedzę. No, szybko.
Okej, siadajcie tutaj wszyscy.
Jak napisałaś dziwnie?
Zapraszam.
Jak to napisałaś tak?
No tak, bo tutaj tak jakby Roblox nie daje polskich tych, dlatego muszę pisać tak jakby z takimi myślnikami.
A,
Okej.
dobra, spoko.
O, patrzcie, jak wszyscy siedli.
Wszyscy siedzą, jak fajnie, super.
Dobra, i on napisze, ja robię jedzenie.
Mamusia, co będzie na...
Dobra, mamunia robi jedzenie.
Ej, ale muszę dużo zrobić.
Ja robię jedzenie. Dobra, ale fajnie.
Ja robię jedzenie. Okej, także co bym wam mogła zrobić, moi drodzy?
Może ja chcę jajecznicę. A ty, Agatko?
Dobrze, jajecznicę. Dobra, no to jajko.
A Malwinka co będzie chciała? Nie wiadomo.
Dobra, zrobię po prostu, wiecie, dużo.
Dobra.
Okej, ktoś napisał oki. A więc tak, dobra, mamy tutaj jajecznicę. Może coś upieczemy, może upieczemy jeszcze... O, takiego cute króliczka.
Ktoś wstaje.
O nie, siadać!
Siadać, dzieci.
<laughs> Siadać dzieci, kochani, ty też jesteś dzieckiem.
Siadać wszyscy.
Zrobimy też taką kanapkę.
Nie jestem.
Jak będzie oczywiście za mało, to jeszcze dorobię. Bo wiecie, możecie się nagle wszyscy rzucić na to jedzenie.
Dobrze. O, ja jestem bardzo
Ktoś już zniknął.
Tak, może już po prostu nie umie grać.
głodny.
Ktoś jeszcze dostanie pizzę. Dobra. A więc tak, tutaj proszę.
Dobra, fajnie. Ale megaśnie.
Jajeczko. Muszę stanąć na chwilkę na stół. Agatka, dla ciebie to. Dla ciebie to, okej.
O.
No to macie tutaj. Dobra.
Dobra, ja już zjadłam.
Jedzcie, Pawełku, jedz. Już nie możesz? Już nie możesz?
Je mogę. Jem właśnie, mamuniu.
Możesz? Dobrze, to dobrze, to jedz.
Ale dobre.
O, piszesz pyszne. O, dobra, to cute.
Pycha, pycha. No, ja też bardzo to lubię, mamunia.
Dzięki. Dobra, czyli tak, teraz może idziemy na plac?
Tak!
Dobra, no to chodźcie za mną.
Hurra!
Wszyscy za mną, ok?
Wszyscy za mamunią.
Tak, idziemy tutaj. Chodźcie, dobrze.
Mamunia Monika.
Chodźcie tutaj. <laughs> Okej, i tutaj jest, widzicie, ogromny plac zabaw. Możecie się tutaj bawić
Dobra, super. Juhu!
Tak, zobaczcie, jakieś takie dziwne te.
ile chcecie.
A ja tu zaś...
O.
A no, super.
Wow! Ale się przewróciłem, mamo!
Ło! Pawełku, chodź, zrobimy parkour.
Au, au, au! Ajajaj, tylko poczekaj, bo zobacz, bo mnie troszkę boli.
O nie, o, Pawełku, o, wszystko okej?
Coś boli mnie. Au, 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 o, dobra.
Oj.
O nie, kochanie.
No okej.
Chodź, chodź, Pawełku, tutaj za mną, okej?
Dobra.
Pójdziemy zrobić parkour, dobra?
Tak!
Pawełku.
A zobaczcie, ja tutaj zostałem. Chcę się huśtać.
A chcesz się huśtać? No to dobra, to się huśtaj.
Ktoś ze mną przyjdzie, czy nie? Tutaj ze mną się będzie huśtać.
No nie wiem, no.
No dobra, to ja idę z wami. To poczekajcie na mnie.
Dobra, dobra, czekamy. O, tutaj na górę chodźcie.
No poczekajcie. O tymi takimi schodeczkami.
Tak, tymi. Tak.
Juhu!
Ej, ja nie mogę wejść.
Ale fajnie. Chodź, Agatko, chodź.
I tutaj.
O, okej.
I tutaj chodźcie. Nie, nie, nie wchodź tam na górę.
Nie wchodź.
Dlaczego?
Zejdź, kochanie.
Dlaczego? Do mnie mówisz?
No bo tak, do ciebie, bo tutaj idziemy parkura robić, okej?
Dobra, a.
O, chodź tutaj. I chodźmy tutaj, dobra?
No dobra, gdzie ja jestem? A, dobra, dobra. O, ja tu się boję, bo tutaj jest pod spodem jest pustka taka.
Spokojnie, nie spadniesz.
Nie bój się.
Spadnę.
Chodź.
Spokojnie.
O.
Dobra, to ja skaczę. Uwaga, hop.
Tutaj skacz.
Ui. O, ja się ściskam.
Dobra.
O, dzień się zrobił.
Oj, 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 spadłem.
Oj, spadłeś, Paweł.
O nie, wszystko oki.
Nie przeszedłem parkura, no co za pech.
No, pech.
Nie, ja też spadłam.
Dobrze.
Chodź tutaj, pobujamy się?
Jesteś moim starszym bratem.
Chodź.
O, już są więcej osób.
A jaka jesteś malutka, ty Agatka, taka malutka.
Ui, zobaczcie, ja się z kimś bujam.
I ja za szybko urosłem, bo ja chciałem być taki mały. Za szybko urosłem, Agatko.
<laughs>
O, no widzisz.
Chciałem być taki jak ty.
No dobra, poróbmy coś z nimi.
Ale fajnie dzieci.
Ej, a tu lody sprzedają? Dobra, chodźmy na lody może wszyscy.
Sprzedają.
Chodźcie na lody.
Dobra, to ja
Wow. Patrzcie, jakie dobre.
na lody.
Ty sobie wziąłeś loda, ja też
Dobra.
Tak.
czekoladowego.
Ale ja też czekoladowy wziąłem. Dobry, prawda, Agatko?
O, ja też mam. Mniam. O nie, nie mogę.
Mama, zaprośmy może naszych widzów, zrobimy sobie tutaj teraz miniaturkę, co?
Ej, dobra, ale gdzie zrobimy? Gdzieś tutaj na tle.
Może być tu, właśnie tu, gdzie stoimy.
Ktoś chodzi jakoś na czworaka.
Dobra, dobra, to tak napiszę.
Jakaś mała dzidzia.
Chodźcie,
Chodźcie.
kochani. Zrobimy miniaturkę do filmu.
Do filmu. Właśnie, dobrze mama mówisz. O.
Kochani, zrobimy miniaturkę do filmu, dobra.
Ustawmy się jakoś, no.
Ale jak się ustawimy? O, tutaj na tle?
No jakoś tak, żeby było ładnie, tak. To fajna miniaturka wyjdzie. Dobra, mamunia, już idziemy.
Stawajcie koło mnie.
Koło mnie. Dobra, stajemy.
O nie, tylko że jakieś dwie dziewczyny tutaj się coś z nimi stało i się...
Uuu, mamunia. Wypadłaś z gry.
Dobra, ogólnie ja tutaj wyglądam, mam taką minkę, bo ostatnio właśnie te dziewczyny się pytają dlaczego, bo ostatnio właśnie nagrywaliśmy film z tą złą panią doktor, pamiętacie? Co nie? No. No i właśnie, poczekajcie, zrobię z nimi tylko.
Ona tak wyglądała. Mhm.
Ale tylko właśnie ja nie umiem zmienić tej minki. Gdzie jest ta minka? O tutaj, dobra, już mam, już mam.
Myszy.
Okej. Tutaj na przykład tak, o dobra, mi się podoba.
Agatka, weszłaś już do gry, czy nie?
Nie, ja
Jeszcze nie, ja już właśnie wchodzę, ale to musisz poczekać.
Jest Zuzia, jest Zuzia i Hania.
Zuzia i Hania, dobra. No to fajnie, jest super. Pozdrawiamy Zuzię i Hanię.
Tak.
I zaraz może coś tutaj będziemy robić, jak się nam uda wszystkim wejść. Ja już wszedłem.
O, popatrzcie, jak się jedna nazwała. Fanka Moniki i Agatki.
O, jak miło.
Sweet.
Tak.
Gdzie Agatka?
Nie.
Pytają się.
Ładuję jej.
Pytają się, gdzie Agatka? Agatka coś nie może dołączyć do gry, ale zaraz może będzie.
Tak, no niestety, ale dobra, ale Pawełek już jest tutaj.
Tak,
Jestem, jestem. Agatka, jak? Nie udaje ci się?
nie udaje mi się.
To spróbuj może jeszcze raz, dobra. Dzisiaj ogólnie jakiś taki straszny, mamy problemy z internetem, dlatego taki, wiecie, jest techniczny odcinek.
Ojejku, jak szkoda.
Prawie tutaj nic nie robimy, no ale widzicie, te dwie dziewczynki tutaj się cieszą, bo się właśnie z nami spotkały.
Tak, dużo. Super, bardzo się cieszymy, że nasi widzowie są razem z nami na filmie. Bardzo nam się to podoba.
Tak, bardzo.
Fajnie, że oglądacie nasze filmiki, klikacie łapki w górę i subskrybujecie nasz kanał. Bardzo, bardzo nam się to podoba i się bardzo cieszymy.
Tak.
Dobra, a teraz napiszę, żeby wszyscy skakali.
O!
O!
Jest Agatka już tutaj ogólnie.
Skaczemy.
Jeszcze mi się ładuje, poczekajcie chwilę.
Dobra, poczekamy na ciebie, a my wszyscy skaczemy.
Skaczemy!
Uhu, skaczemy.
O!
Hej, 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 skaczemy, ale fajnie.
Uuu, skaczemy wszyscy. Dobra, uuu. Dobra, poczekajcie, bo tutaj jakaś dziewczynka napisała.
Co napisała?
Monika, pozdrowisz nas.
No to pozdrawiamy was serdecznie właśnie w tym momencie.
Dobra.
Zuzię pozdrawiamy, Hanię, a kto to pisał?
To napisała, chwilka, bo tutaj napisała Malwina, tak.
Malwina. Malwinkę też pozdrawiamy. Malwinka, ty spałaś w łóżku w moim pokoju. No, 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 to był mój pokój.
Dobra, tutaj coś nie. Dobra, napisałam pozdro, bo po prostu mega długo się pisze.
Dobra.
Pozdrawiam z takimi myślniczkami.
Dobra, dobra, na pewno nasi widzowie będą.
Agatka, gdzie ty jesteś? A tutaj...
No ja tutaj jestem, tu się ubieram.
O, patrzcie, jaka cute Agatka. To jest Agatka.
O.
<clears throat> Dzięki.
Dobra, no to co? Biegnijmy gdzieś.
Dobra, no to...
Biegniemy za Moniką. Ja napiszę
Okej, zaraz, zaraz, zaraz.
<clears throat>
biegniemy za Moniką. Już, Agatka, jesteś gotowa?
No już.
Dobra, to wypuszczam tą wiadomość. Oj, coś nie wyszło.
Dobra, napiszę ja, napiszę za mną.
Za mną, dobra. I...
Chodźcie, dobra. Dzielcie może do jakiegoś klubu tanecznego takiego.
Dobra, szybko, szybko, szybko.
O, dobra, biegniecie, wszyscy biegniecie, dobra. Jest git.
Biegniemy, biegniemy, ale fajnie.
To chodźcie tutaj.
Co to jest tu? Klub taneczny?
Klub taneczny, tak.
Dobra, potańczymy sobie, ale będzie fajnie.
Ło, ale nie ruszy, jesteśmy w jakichś takich dziwnych miejscach.
Chodź tutaj, Paweł.
Gdzie to jest?
O, tutaj, chodźcie, tutaj.
Ej, gdzie tu my weszliśmy w jakieś... To jest jakieś przejście takie tajemne chyba.
Wszyscy, nie wiem właśnie. Wow! I tutaj wejdźmy teraz do tego pokoju.
A gdzie ty jesteś, mamunia Monika?
O tutaj, widzicie?
<clears throat> Jestem, no.
Wow! Dobra, to poczekaj, napiszę, weźcie sobie loda.
Dobra.
A?
Dobra, każdy niech sobie weźmie jakiś... Wow.
Dobra, weźcie sobie loda. Ja sobie wezmę...
Ja mam, zobaczcie, takiego kolorowego.
Ja mam o smaku gumy balonowej.
A ja mam taką, popatrz.
A ja tu wszedłem i nikomu tu już nie otworzę.
Piękny lód, Agatko. O, Pawełek.
Niam, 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 niam.
Dobra, no to gdzie idziecie? Dobra, napiszę znowu za mną.
Dobra, biegniemy.
Chodźcie, biegniemy.
Biegniemy.
Dobra, i nie wiem tylko gdzie iść, ale ogólnie chodźmy, po prostu tak o. Już wiem, jak chyba pójść do klubu tanecznego.
Dobra, ale fajnie, będziemy...
A nie, dobra.
Da się tu czy nie?
Dobra, raczej nie, raczej nie, raczej schodzimy, raczej schodzimy.
Nie da się, dobra. Chodzimy. Ojejku, ale dużo zamieszania. Ciekawe, czy to wszyscy będą wiedzieli, o co tu chodzi.
Właśnie wiem, ale ogólnie strasznie...
No ale dobra, biegnijmy, biegnijmy.
Właśnie.
Jak się zgubimy, <clears throat> no to trudno, bo jest dużo ludzi, właśnie.
Strasznie jest dużo ludzi. O, tutaj raczej zawracamy. Do tego skrętu.
No nie, Monika, robisz straszne zmyły.
Ej, dobra, mam pomysł. Wezmę samochód, dobra?
Mamunia.
Wezmę auto dla...
Dobra, weź może ten autobus lepiej, dobra?
Dobra, ja wezmę tutaj teraz taki kamper, ale ja kieruję, nie wsiadajcie. Dobra, chodźcie wszyscy. Pawełek, chodź, wsiadaj.
Chodzimy.
Ja jestem...
Dobra, jestem, dobra, super, dobra, jedziemy, jedziemy.
O, jesteś, jesteś! Dobra.
Ale fajny kamper, co to za samochód w ogóle? Jakiś taki dziwny, a z tyłu motylek jest.
Właśnie nie wiem, jakiś taki fajny.
Dobra, gdzie jedziemy, mamuniek?
No. Nie wiem właśnie, gdzie jedziemy. Bo jedźmy przed siebie, ale ogólnie tam jest jakieś jeziorko chyba.
Dobra, wjedźmy do jeziora i będziemy się...
I statek! Oh my god!
Wjedźmy do jeziora, będziemy się topić, ale będzie fajnie, wjedźmy.
Będziemy się topić.
No, ej, mama, no czego nie wjechałaś?
Dobra, to czekaj.
No widzisz, wszyscy wyskoczyli, mamuniek.
No bo idziemy teraz na statek.
No dobra, idziemy na statek, idziemy na statek.
Idziemy na statek. Chodźcie.
Okej, to idziemy na statek.
Dobra, i tutaj musimy przejść przez wodę, widzicie?
Przepłynąć?
No.
Wow, ja trochę słabo pływam, żebym się tylko nie zatopił.
Dobra, uważajcie. Dobra, uważajcie.
Dobra, dobra, szybcy.
Popatrzcie, jaki luksusowy ten statek.
Drabinka tam jakaś jest.
Jaki luksusowy jacht.
Ło, jakie luksusy, moi drodzy.
Wow, jaki luksus! Oh
Chodźcie. Dobra, o nie.
Ej, a co to?
Próbujemy, próbujemy, mamuniek.
Chodźcie. Pawełciu, gdzie ty jesteś?
Jestem tutaj koło drabinki, ale coś nie mogę wejść na tą drabinkę.
A wiecie, co jest na
Co się dzieje? O co chodzi?
O nie.
dole?
O,
O,
Coś jest...
jesteś?
Ej, Monisiu, chodźcie,
dobra, jestem ja.
No, co tam?
Monisiu, patrz tutaj zeskocz.
Gdzie?
Zeskocz tu, o tu, na dół.
Agatko,
Tam jest kuchnia taka.
A kuchnia, a no?
pokażcie.
Ale uważajcie, dobra.
Kuchnia.
Wow.
Zobaczcie, jaka wypasiona.
Ej, a tutaj co jest? Sypialnia wasza!
Gdzie? Nie ma.
Tutaj.
Na górze?
Nie, nie, o tutaj w podziemiach takich.
Wow, tu jest nawet lodówka.
Wow.
Widzicie?
Mleko sobie piję, nie wiem czy... A, nie widzicie mnie, bo ja jestem na dole, wiecie, w kuchni tej.
W kuchni, dobra, już do ciebie idziemy.
No.
O!
O, mleczko sobie piję, mleczko piję. Na zdrowie!
O, przepraszam i dziękuję.
Na zdrowie, Monisia.
Dziękuję. O, mleczko sobie pijesz. O, a no? Dobra, super.
Dobre mleko.
Ktoś chce ze mną spać.
Ej, zamknij te.
Dobra, ale to zaraz. Co tam jest na górze?
Chodź tutaj, musisz wejść na drabinkę. O.
Wow! Dobra, ja napiszę, chodźcie na górę.
Na górę, a dobra, idziemy na górę wszyscy, dobra.
Tutaj.
Na samą górę wejdźmy, na dach, dobra, i tam będzie fajnie.
No właśnie, tutaj jest mega.
Dobra, i tu może zrobimy też zdjęcie sobie, może
Wow.
Poczekajcie na nas.
Dobra.
zróbmy sobie zdjęcie, ustawmy się.
Chodźcie.
Poczekajcie, bo ja nie umiem wejść.
Okej, okej.
Robimy
Chodźcie do mini, napisałam.
zdjęcie, ale ludzie mogą nie wiedzieć, co to jest.
O, dobra. Właśnie wiem. Dobra, i są wszyscy. Aga, ale weź nie ruszaj się. Szybko, szybko, Aga. O, o. O.
I print, dobra, super.
Dobra.
I jeszcze, dobra, fajnie, i jeszcze raz, dobra.
Dobra.
Pyk.
Dobra, jesteśmy tutaj, ogólnie wszyscy się ruszają. Dobra, ja napisałam jeszcze dzięki. Dobra, a więc co teraz porobimy, moi drodzy?
Nie wiem.
Właśnie ja też nie wiem.
Nie wiem, może będziemy biegać gdzieś jeszcze. Dobra, wychodzimy całkiem stąd.
O, patrzcie, jakiego mam iPhone'a. Oh my god.
Ała, ała, coś mnie przypala tu, mama.
Co się stało? No to kochanie, weź stamtąd wyjdź.
Aj, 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 aj.
Oj, oj.
Kochanie, wyjdź stamtąd.
Ach, o, dobra, już, oj, przypalała mnie, a co to było? A, takie.
Patrzcie, jakiego ja mam ten iPada, jakie to są takie, wiecie, koksowne rzeczy.
Ej, poczekaj, mama, muszę sobie...
No.
Mamo, a wiesz, że ja mam
Tak?
Ej,
tablet?
No fajnie, też mam.
no. Ej, a wiecie, że tam jest taki wodospad?
Co?
A może pójdźmy do tamtego wodospadu, czy co to jest?
Do jakiego?
O no, dobra, to napiszę za mną.
Idziemy, pisz mamunia, idziemy do wodospadu, za mną, hej, dobra.
I wskakujemy do wody!
Hej!
Uj!
Ui, tutaj za mną.
Dobra, fajnie.
Wow, ale super.
Super, płyńmy tam. Zobaczymy, co tam będzie, prawda?
No.
No.
Wow, ale zobaczcie, jak ładnie.
Wow, jaki podświetlony, zobaczcie, jak tu ładnie. Agatka, i płyniesz za nami, płyniesz? Dobra, bo ja płynę
Co tu? Ej, to można wpłynąć? Ej, czekajcie, wypłynę.
za mamunią. Zuzia też szybko biegnie. Ona tak...
Zuzia. Wow!
Wow, jak tu koksowo jest.
Ale mega ciemno i tu nic nie widać. Chodźcie, wychodzimy stąd, bo tu nic nie widać prawie.
No, ale ciemnica, dobra, słabo.
To gdzie teraz pójdziemy?
No, nie wiem, ale napiszę, ale ładnie. Prawda? Ale ładnie, na maksa tutaj jest ładnie, prawda?
No ładnie, ładnie.
Oj, napisałam.
Jesteśmy teraz na jakiejś wyspie, prawda?
Dobra, idziemy tam do tego domu. Do tego domku.
Do którego? A ja nie widzę.
To chodźcie, ja napiszę za mną.
Dobra, za mną.
Jejku, serio trudno to jest to pisanie do was, bo tak jakby dużo to czasu schodzi, co nie? Bo tutaj czasem to się nie udaje i nic w ogóle nie widać, co człowiek napisał, co nie?
No właśnie.
Ale ogólnie to jest mega sweet, że tutaj tak za nami chodzicie.
Bardzo fajnie.
Zobaczcie, urobił
Tak, i bardzo dziękujemy.
Ten domek jest
jaki jakaś...
Wow!
straszny, żeby tam nie było potwora, Grendela.
Wow. Zobaczcie, ale ile łóżek! Dobra, napiszę...
Naprawdę? Ale fajny taki drewniany domek nad jeziorkiem, subcio.
Idziemy spać. Idziemy spać.
Poczekajcie, ja sobie zrobię siu właśnie.
Dobra, ale zajmujcie swoje łóżeczka.
Ktoś do mnie wszedł.
No to ja tu.
Zajmujcie łóżeczka.
O, ja już śpię. Tra la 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 la, tra la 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 la.
Zajmujcie. Zajmujcie łóżka.
Ty jesteś na górze? Gdzie ty jesteś, Paweł? Ja idę do ciebie tam na górę.
Jestem, śpię na dole.
Dobra, tylko że to jest za mało łóżek. Dobra, i chyba jedna osoba.
O, ja jestem za mała, że mnie nie widać na łóżku.
Mhm.
Super, fajnie, ja już leżę.
Dobra, a ktoś tam śpi z tobą, Agatka. O, trzeba napisać zzz, jakbyśmy spali, wiecie, o co chodzi.
No.
Co nie?
Bzzz. Dobra.
Dobra, o!
No dobra, kochani, wiecie co, no będziemy już kończyć nagrywanie tego filmu. Taki dzisiaj troszkę może chaotyczny ten filmik, ale bardzo fajnie, że byliście razem z nami. Dziękujemy bardzo, kochani. Klikajcie dużo łapek w górę. No oczywiście subskrybujcie też kanał No to Gramy.
Tak.
No i teraz klikajcie w miniaturki filmów, które widzicie na ekranie. Kochani, słuchajcie, oglądajcie też inne filmiki na kanale No to Gramy.
No to gramy.
No i żegnamy Was i zapraszamy na kolejne filmy. Do zobaczenia.
Pa, pa!
Pa, pa, następnym razem. Cześć!